Oblubienicę przyozdobił sobie.
Bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie.
Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz, wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenia wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz przez święte Twoje i niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Ty, Panno, porodziła, Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym króluje w Trójcy Świętej, jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy.
A wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu.
Jak było na początku, teraz
i równemu w bóstwie Duchowi Świętemu.
Jak była na początku i zawsze i ninie.
Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Zawitaj, Panno mądra, domie poświęcony.
Siedmioma kolumnami
pięknie ozdobiony.
Od wszelakiej zarazy świata ochroniona.
Pierwej święta w żywocie, Matki niż zrodzona.
Tyś matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami.
Nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami.
Ogromna czartu jesteś, szyku obóz silny.
Bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny.
Sam ją stworzył w Duchu Świętym
i wyniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze,
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy,
a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu
i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu,
jak była na początku i zawsze i ninie.
Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona.
Tęczo wszechmocną ręką, z pięknych farb złożona.
Tyś krzak Mojżeszów boskim, ogniem gorejąca.
Tyś różdżka Aaronowa, śliczny kwiat rodząca.
Bramo rajska zamkniona, runo Gedeona.
Tyś niezwyciężonego, plastr miodu Samsona.
Przystało, aby cię syn tak zacny od winy
pierworodnej zachował i zmazy Ewinej,
który ciebie za matkę obierając sobie,
chciałby, czy wara grzechu nie powstała w tobie.
Ja mieszkam na wysokościach
i tron mój w słupie obłoku.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze,
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy,
a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu
i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu,
jak była na początku i zawsze i ninie.
Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, świątynio Boga, w Trójcy jedynego.
Tyś raj aniołów pałac i ducha miejskiego.
Pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności.
O palmo cierpliwości, o cedrze czystości.
Ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona,
Święta i pierworodna, zmazą niedotkniona.
Miasto pańskie i brama na wschód wystawiona.
Wszelkąż łaską jedyna, Panno napełniona.
Jak lilia między ciernie,
Tak przyjaciółka moja między córkami Adamowymi.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy.
A wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu.
I równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu.
Jak było na początku i zawsze i minie.
Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, miasto ucieczki, wieżo utwierdzona.
Dawidowa basztami i bronią wzmocniona.
Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała.
Przez Cię władza piekielnej mocarzów stajała.
O mężna białogłowo, Judyt wojująca.
Od niewoli okrutnej lud swój ratująca.
Rachel ożywiciela Egiptu nosiła.
Nam Zbawiciela świata Maryja powiła.
Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja.
A zmaza pierworodna nigdy w tobie nie powstała.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy.
A wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu.
I równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu.
Jak była na początku i zawsze i ninie.
Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj światło z Gabaon, coś zwycięstwo dało.
W Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało.
Aby człowiek z padołu powstał wywyższony.
Niewiele od aniołów jest on umniejszony.
Słońca tego promieni Maryja jaśnieje.
W poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje.
Między cierniem lilija kruszy łeb smokowi.
Piękna jak w pełni księżyc świeci człowiekowi.
Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca.
I jako mgła okryła wszystką ziemię.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Niech nas Syn Twój, o Pani, do siebie nawróci.
A swoje zagniewanie niech od nas odwróci.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy.
A wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu.
I równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu.
Jak była na początku i zawsze i minie.
Niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, Matko szlachetna, w panieńskiej czystości.
Gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości.
Niepokalana czystsza niźli aniołowie.
Po prawej stronie króla stoisz złotogłowie.
O rodzicielko łaski, nadziejo grzeszących.
O jasna gwiazdo morska, o porcie tonący.
Bramo rajska niemocnych, zdrowie w Twej obronie.
Niech Boga oglądamy na górnym Syjonie.
Jak olej wylany, o Maryjo, imię Twoje.
Słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie.
Pani, wysłuchaj modlitwę nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Z pokłonem Panno Święta ofiaruję Tobie
Te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie.
prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła.
A przy śmierci nam słodką opiekunką była.
Tać to różdżka, w której ani pierworodne,
Ani uczynkowej winy skaza nie powstała.
w poczęciu swoim Panno niepokalanaś była.
Módl się za nami do Ojca, którego Syna porodziła.
Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Maryi Panny godny Synowi swemu przybytek zgotował, Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, którąś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelkiej zmazy zachował, nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił. Przez Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.